Siema, ja jestem Daymen, dzisiaj zagramy w Limbo. Wcielamy się w małego chłopca, który chce uratować swoją siostrę, która została porwana. Musimy przemierzyć czarno-białe krainy w tym celu. Więc zbudźmy naszego chłopca, tylko w jaki sposób? O, dobra, wstaje. Wstaje, jest dobrze. Gra naprawdę bardzo fajnie wykonana. Nie. Dobra, tutaj nic nie ma. Pierwszy raz mam styczność z tą grą. Hopsa. Trzeba tu przeskoczyć na biegu. Dół z kolcami. No co jest? Jak to mam? A, dobra. Kontrolę. Trzeba to zepchać? Nie. Aha, dobra. Wejdziemy na ten wózek. Spoko. Zjeżdżamy. Tutaj na dół. Bardzo fajnie gra wykonana, naprawdę. Ja bym tu chyba wolał przeskoczyć, bo nie wiem, co się znajduje pode mną. Aha. To już wiemy. Szybki szpil, bo już wiemy, o co kaman. To było po prostu tak z ciekawości. Wskoczyłem tam. Przecież dobrze mogłem się skapnąć przecież, że coś jest nie tak. Zajebiście, naprawdę zajebiście.
I tylko taki szum, taki wiaterek. Dobrze, dopłynęliśmy do brzegu. Czas ruszyć dalej. Nie, to zrobimy tak. Mogę tą łódkę wziąć. Właśnie. Logiczna gra. Hopsa! I udało się. Starego piernika, wyjadacza gamingowego nie pokona ta gra. Musiałem dać tą... Opsa. Dobrze, w taki sposób. Proszę bardzo. Muszę to przeskoczyć, a tam... Nie, nie tak, nie tak. Muszę z drugiej strony, bo inaczej nie przejdę. Orzesz ty! To chyba będziemy musieli tak to zniszczyć i wtedy, jak uda nam się obciąć tą linę, a raczej to co jest na linie, tak, to wtedy zmniejszy się ciężar i pójdziemy do góry. Proste, logiczne, ludziska.
O kurde. O kurde! <laughs> Jakie przerażenie w moich oczach. Dobra. To już wiem, że coś jest nie... Wiem, że coś jest nie tak. Dam żonie w to zagrać. Jej chyba by poszłoby o wiele lepiej, albo więcej byłoby śmiechu. Na razie to jest takie przeskakiwanie przez przeszkody, takie jakby, powiedzmy, takie przygotowanie na najgorsze. Ale już coś mi tutaj... Dobra. To będzie pływać. Nie, nie, proszę cię. Kurde. Kurde. Albo mam się jej złapać. Albo mam się jej złapać i przepłynąć. Spróbujemy. Nie, jednak nie. Nie, to tak być nie może, to musi... Fuck. Fuck. No nie no, na głupiej skrzynce utknąłem. Trzeba ją wypchać do wody. Nic. Czekaj, czekaj. Tu była jakaś lina. Tak, tak.
Trzeba się rozbujać. Hopsa! Jeszcze. Hopsa. Jeszcze mocniej. Jeszcze daj mi mocniej. I o to to chodzi. Jeśli chodzi o długość odcinków, jeszcze nie wiem. Do teraz się zastanawiam, jak je nagrywać. Jakie mają być długie. I to jest ten bajer. Ale... Co jest? Za wysoko było? Dobra, ja zrobię tu cięcie. Wiadomo, o co chodzi. Dobra, wracamy do gry. Udało się nam zrzucić pień. I lepiej będzie zejść dołem, jeszcze tam powyżej. Miałem drugą linę. Jeszcze nie płyniemy. Tam powyżej właśnie miałem drugą linę. Gdzie było właśnie znajdźka. Będzie trzeba jeszcze wziąć tą skrzynię, mi się wydaje, dla bezpieczeństwa. Będę się starał tak robić właśnie co dwie rundy. Nie skacz. Teraz powinniśmy doskoczyć spokojnie. Udało się. No, co dwie plansze będę kombinował. W sumie to też tak strasznie długa gra nie jest. Tu coś jest. Oj, oj, oj! Dobra. To musimy jakoś to ściągnąć. Ale którędy tu wejść? Teraz trzeba pomyśleć. Tam nie doskoczymy.
Zasrany pająk. O, chyba spadło. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Trzeba go zmusić, żeby w nas dźgnął. Spadło. Teraz cię załatwimy. A ja będę mógł, jak tak przeskoczę. Dawaj tę łapę teraz twoją. Troszkę za daleko. Tutaj. <laughs> Jeszcze zostały dwie. I ostatnia. Oj, oj, oj! Na to nie byłem przygotowany. Teraz go w ten sposób załatwimy. Trzeba poczekać. Ajajaj. Dobra. On ma jeszcze tam pozostałe. Czy się wycofa? Spieprzył do góry. No to w ten sposób pokonaliśmy bardzo dużego, brzydkiego, ogromnego pająka. Co, nie lubię tak schodzić w dół. Nie wiem, co mnie czeka. Pierwszy stwór za nami. Nie obyło się bez problemów. Coś słyszałem tu. Coś tu słyszałem. To jest jego leże.
Nie, proszę cię, nie, utknąłem. Nie. <laughs> Co? I koniec? Wrócił po mnie. A ja się jeszcze ruszam. Wiję się. Ja jeszcze żyję. Pach. Dobre. <laughs> Co za... Jak dżowni... W sumie te łomsy. Nie. Kurde, nie! No, wpadłem. Jak śliwka w kompot. Dobra. Jak się tego pozbyć? Tak, jest. Za każdym razem czeka na nas jakieś niebezpieczeństwo. Czy to jest pająk, czy nie. Tu będę musiał od razu uciec. No. Nawet to, że chcę sobie pomóc, ale sprawia to właśnie takie niebezpieczeństwo, że można zginąć. Aha, dobra. Bardzo dobrze to rozumiem. O co tu come on? Trzeba się utrzymać na kuleczce. W sumie na skale, która się toczy i zapieprza za nami pająk. On sobie chyba jaja robi. Udało się nam uwolnić. Pies, spokój. Jeszcze ze mną jest mój piesek, towarzyszy mi przy tej brutalnej grze.
Spotkaliśmy kogoś. Czy to jest nasza siostra? Nie. O nie! A to jest kukła na szczęście. Aż się przestraszyłem. Pach, pach. Tak się to robi. Tak się to robi w tych czasach. Dolecimy? Dolecimy. Właśnie, Ernie. Bardzo długa ta plansza. Oczywiście nie doleciałem. Jak to możliwe? Dobra, ludziska. Chyba na tym skończymy. Ja sobie tylko tam przejdę. A tutaj był chyba ostatni save, to tak save'uję. Tu zapisać nie można. Dobra, starczy te 20 minut zacnego materiału z Limbo. Dobra, dziękuję wam, kochani. Jeśli wam się podobał mój materiał, łapa w górę, jeśli nie, to wiecie co, w dół. Ale wszystko się liczy. Do następnego razu, cześć!